Cześć. Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale po półrocznej przerwie. Witam was serdecznie w Learn to Fly 2. Przejdźmy do gry, zobaczymy, co tutaj mamy. Dawno nie grałem, dawno nie nagrywałem, ale zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie zajebiście, więc rozpocznijmy grę. Gra, jak pewnie wiecie, bo już była na moim kanale, polega na tym, że mamy sobie pingwinka, będziemy się starać nim dolecieć jak najdalej, a właściwie przelecieć nawet górę, z tego co pamiętam, nawet nie do końca jestem w stanie sobie przypomnieć, jak się przechodzi tę grę, ale wydaje mi się, że właśnie celem gry jest przelecenie nad górą, albo po prostu zdobycie wszystkiego, ale chyba trzeba przelecieć nad górą lodową, którą będziemy się rozbijać w pewnym momencie dość dużo, z tego co pamiętam, więc zacznijmy! New game. Story mode. Lecimy sobie rzeczywiście kampanię i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, co my tutaj mamy? To mnie w sumie, szczerze mówiąc, nie do końca interesuje. To umiem chyba... Tak naprawdę to nie umiem. Czekajcie, jak to się robiło? Czym ja steruję? Strzałkami steruję. To jednak nie umiem, kurna, grać w tę grę. Zaraz się nauczymy. To nie jest tutorial, moi państwo, to nie jest tutorial. Tutaj flight air, czyli zarobiłem 30 dolarów za to, że spadłem na głupi ryj. <laughs> Zajebiście. Nie no, to mi się podoba, naprawdę. Dobra, tutaj możemy się ulepszać, to mnie tam jak na razie na nic mnie prawdopodobnie nie stać. A nawet nie stać. Dobra, długość rampy sobie zwiększymy, wysokość rampy, na to już mnie niestety nie stać, bo aha, bo ile to kosztowało w takim razie? Dobra, nieważne. Dostałem 1 dolar za nie wiem co, ale powiedzmy, że wezmę ready. Okej. Lecimy. O, i teraz już mogę trochę... Ja wiem, że to <laughs> nie wygląda... Na początku nie wygląda zbyt imponująco, ale spokojnie, zaraz się rozwiniemy, zaraz pobijemy nowe rekordy. 37 dolarów, czyli już jest trochę lepiej. Czy mi się zwróciły te? Na razie mi się nie zwróciły. Od razu lecimy, nie wiem, do kolejnego dnia. Nie będziemy przedłużać. Czy ona cały czas jest taka sama chyba, ta rampa? Dopiero od moich ulepszeń się ulepszy. Więc jak na razie cały czas to samo, prawdopodobnie zarobimy dokładnie tyle samo. 38, czyli o dolar więcej, ale dobra, przynajmniej już teraz możemy sobie coś zrobić. Slajd, co to jest w ogóle? Aha, dobra, czyli tutaj możemy sobie coś po czym można będzie sobie jeździć, na czym można będzie sobie jeździć. 125 dolarów bym uzbierał, ale dobra, może nie. Dobra, weź mi spadaj. Kupuję sobie to na razie. Back, zostało mi jeszcze 50 tych. Dzięki temu latam. Od razu sobie kupię te podstawowe rzeczy, będzie najłatwiej. Co to jest? Aha, to jest boost. Na boosta to mnie na razie nie stać. I payload, czyli... Aha, czyli...
Czyli paliwo? Jakby do boosta? Co to się tak laguje? Ej, halo. Dobra, ready. Spróbujemy. Teraz powinienem polecieć dużo, dużo, dużo dalej. O, patrzcie. O, od razu. Spacją mam jakiegoś boosta? Właśnie nie mam. Ale dobra, to już jest od razu lepiej. Zobaczcie. Wszędzie rekordy powinny być. Nie wszędzie. W dystansie nawet nie ma rekordu? Dlaczego nie ma rekordu w dystansie? Halo? Halo? Dlaczego nie ma rekordu w dystansie? Dobra, nieważne. Przejdźmy dalej. W ogóle jest całkiem rozciągnięty ekran, bo stwierdziłem, że tak będzie lepiej. Nie wiem, czy to dobrze. Ramp height. No to już mnie nie stać, zabrakło mi 2 dolary. Dobra. Mam jeszcze wyższą rampę i uwaga. Nie wiem dokładnie, jak mam. O, tam jest bałwanek. Nie wiem dokładnie, jak mam, kurde, lecieć jeszcze. Jeszcze tego nie do końca wyczułem. O, max speed nie mam takiej dużej, ale 66 dolarków sobie osiągnąłem. Co to jest? Aha. Destroying power? Aha, iceberg destroying power. Okej, dobra. A tu jest fuel jeszcze. Dobra, już prawie nic nie pamiętam. Dobra, ramp. Spróbuję sobie jeszcze długość rampy, jak na razie. I może teraz sobie pozbieramy jakieś 125 dolarów. Chcę pozbierać. I sobie kupię lepszą deskę. Bo ta jest beznadziejna. Dobra, spróbujmy tak. O nie, to było słabe. <laughs> Trzeba było lecieć cały czas w górę. No ale chciałem, wiecie. No cóż, niedobrze to wyszło. Szósty dzień. Challenges. Wow. Aha, dobra, bo jakiś challenge zrobiłem, to nawet nie wiedziałem. 175. Nie, 125. To stać mnie. Zajebiście, to mi się podoba. I teraz na to. 200. Potrzebuję 200. I 100, czyli 300 potrzebuję. Nic nie kupuję jak na razie. Do tego aż będę miał 300. Dobra, spróbujmy. Potrzebuję lepszą lotkę, bo to naprawdę jest tragedia to, co się dzieje. Ale cały czas mamy max speeda. Rekord, więc tyle dobrego. Dobra, lecimy sobie kolejny. Nie ma coś co przedłużać. A spróbuję nic nie robić. Nie, to się źle skończy. Ojej, bardzo źle zrobiłem. Chciałem, kurna, sobie, wiecie. Chciałem sobie stestować, niedobrze to wyszło, bardzo niedobrze. No ale co zrobić? Dobra, Destruction 77 dolarków zawsze na propsie. Zabrakło mi 30 dolarów do kolejnego tego. Tam mam w ogóle to kill list, żeby zabić tego bałwana. Ojej, to wyszło jeszcze gorzej. 61 dolarów, no właśnie. Dobra. Stać mnie na pewno na to i to mi się już bardzo podoba. Ok, teraz zbieram jeszcze stówkę i powinno być super. O.
Czyli muszę to zniszczyć, tak? Wow. Dlaczego mam to zniszczyć? Aha, muszę to zniszczyć, ale jeszcze nie ten. Wow, 119. Ale jeszcze nie mam powera, tak? Do tego, żeby to zrobić? Tak. Nie wiem generalnie, o co chodzi, ale dobra, kupię sobie boosta pierwszego mojego. A może uzbieram od razu 250, wiecie? Tak, od razu uzbieram 250, bo nie ma sensu kupować tego najsłabszego. Teraz polecę po prostu gdzieś daleko. Tak to spróbuję zrobić. Przelecieć nad tym bałwanem, kompletnie go ignorując. O, nie udało mi się. Destruction 2.0. Nie wiem, dlaczego to Destruction się tak liczy. No ale nieważne. Mamy 250 na Sugar Rocket. Praktycznie nie mam paliwa, to też jest w sumie, kurna, o tym nie pomyślałem, no ale... No cóż, dobra. Spacebar, no właśnie. Spacebarem się tego używało. Dobra. O, no proszę bardzo. Boost i od razu leci lepiej. A, no i teraz to już kurna od razu dobrze polecieliśmy. Patrzcie, wszędzie nowe rekordy. W max speedzie nie było. O dziwo. Duration i distance. Dostałem bonusy. Ile mam pieniędzy? Przestańcie mi z tymi medalami wyskakiwać tutaj, w ogóle mnie nie interesują. Dobra, fuel. 25 mi zabrakło do paliwa. Dobra, a 200 to kosztuje. Nie, dobra. To na razie dam ready. Zobaczymy, ile uda mi się zarobić. A nie, czekaj, źle zrobiłem. Wiecie, co chciałem zrobić? Chciałem max speeda właśnie. Chciałem max speeda zrobić. Tak mi się udało max speeda pobić, tylko że zmarnowałem tego boosta, bo wyleciałem nim w górę bez sensu. Ale zobaczcie, Destruction mi się udało zrobić fajne. I 207 za to zarobiłem. Fajnie. A, bo 75 za to, że go zniszczyłem. To mi się podoba, dobra. I stać mnie na 500. Mogę sobie, patrzcie, jaki teraz ten. I teraz mam tyle paliwa. Uwaga. Proszę, patrzcie, patrzcie. I teraz o! To już jest ta góra lodowa? Niemożliwe. Niemożliwe, to jest jakaś mniejsza, to już nie może być ta duża, nad którą się nie dało przelecieć tak długo. Dobra, bez destructiona, ale 350 zarobione. I tutaj już się od razu robi lepiej. Jeszcze 75 za ten. Dobra, co my tutaj zrobimy? Na pewno sobie wydłużę to. I na to mnie nie stać teraz. Dobra. Rampę sobie trochę teraz ulepszymy. Wiem, że mam słaby sprzęt, ale właśnie zależało mi na tym, żeby rzeczywiście tutaj fajnie sobie... Patrzcie. I teraz mogę sobie fajnie nabrać prędkości.
Dobra, mogłem go w sumie zniszczyć, nie? Dobra, już nie mam paliwa. Chyba niedobrze to wyszło, szczerze mówiąc. Ajajaj. No chyba niedobrze to wyszło. No ale zawsze coś. Distance? Distance, no właśnie. Wtedy poleciałem dalej, ale 330 zarobione. Duration 2 jakiś tam zdobyłem. Bardzo fajnie. 500 mnie to kosztuje. Dobra. Zrobimy tak i teraz zbieram na 2,5 tysiąca to na razie nie. 750. 750 myślę, że jest w zasięgu ręki. Tutaj jest 800. 750 i 800. Myślę, że spoko jak na razie. I ready. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Zobaczymy, jak mi to pójdzie teraz. A kurna, no jest moc. Powiem wam, że jest moc. Już kurna, na 35 metrów w górę prawie wyleciałem. Tak zrobimy. Dobra, boosta. O, nie wiem, czy kurna nie za wcześnie to zrobiłem, ale jak na razie jest całkiem nieźle. Ale dalej nie pobiłem swojego rekordu odległości, bo słabo to rozgrywam. To dlatego. 350 zarobione. Jeszcze mnie nie stać, jeszcze mnie nie stać. Może kurna w ogóle poczekam. Wiem, że to trochę głupie, bo lepiej kupić od razu. Ale może poczekam na to, aż... O kurde, dzwonią do mnie. Może lepiej zrobić tak. Moment, bo ja teraz muszę ten... Bo się trochę kurna <laughs> roztegesowałem, bo do mnie dzwonią. Zrobić tak, że najpierw, że kupię naraz i to, i to. Tak jakby nie kupię sobie od razu sanek nowych. Dobra. Pobity nowy rekord odległości, tyle dobrego. Nie pobity, czyli wtedy byłem jeszcze dalej, ale jaja. Do tego to się nie spodziewałem kompletnie. Dobra. Bo zobaczcie, mógłbym sobie teraz to kupić. Ale chyba wolę od razu później naraz zrobić to. Czyli po... Ojeny, spadaj. Back. Ready. Ok. Się potrzebuje 750 plus 800, tak? Zaraz policzę, ile to jest. Ojej, spacja mi się ten trochę zategesowała. Mam już starą klawiaturę i kurde, trochę mi się czasem zacina. Dobra. Dobra. Wow! Wow, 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 wow. A, przywaliłem w górę. Przynajmniej udało mi się do niej dolecieć, więc dystans nowy jest, nowy dystans. 338. I teraz tak, mam 1333. 750, 250, czyli potrzebuję jeszcze 550. 1550 potrzebuję. To nie mam tyle jeszcze. Jeszcze tyle nie mam. Po tym locie będę miał. To na pewno. Dobra, spróbuję rozwalić te...
Tego bałwana. No nie wierzę. Chciałem go specjalnie rozwalić. Ojej, ale tracę prędkość, jak uderzam w ziemię. Bez sensu. Dobra, i... O, przeleciałem nad nią, przeleciałem nad górą. A to ona niziutka jest. No to jest ta mała góra, to nie jest ta największa. Ale dobra, kolejny distance record. A zobaczcie, a nic kompletnie nie ulepszam, po prostu lepiej mi się udaje polecieć. Dobra. Klik. I klik. Teraz powinienem polecieć dużo, dużo dalej. Mogę coś jeszcze ulepszyć? Niestety nic więcej nie ulepszę. Chyba że iron coś tam. 1000 to kosztuje. Dobra, na razie sobie kupię to. Żeby chociaż trochę lepszym być. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens. Wow, wow. No to coś mi się wydaje, że teraz to, kurde, ładnie mi się uda. O kurde, od razu, od razu, zobaczcie, jaka jest różnica. A jeszcze nie zużyłem całego tego paliwa. Teraz zużyłem całe. Wow, to jest kurde rekord. To jest taki rekord, że z 1000 chyba zarobię naraz. Wszędzie rekordy. No 600 zarobiłem. No trochę się przeliczyłem, ale naprawdę wow. Chyba że tutaj jeszcze za coś zarobię, ale tylko za speed 2. Ale to zawsze dodatkowe 75 dolarów, więc zawsze fajnie. Okej, jeśli chodzi o to, sam nie wiem, co mam zrobić. Przydałby się nowy ten, nie? Dobra, czyli lecimy na Pulse Jeta. Lecimy po to, żeby mieć nowego boosta. Jeśli ten już mi tyle daje. Patrzcie, ale chcę prędkość, no właśnie. Ojej, się zagapiłem troszkę. Chciałem prędkość. Dobra. Dobra, przeleciałem już tam. Kurde, jak ładnie. I teraz było w górę. Oj, słabo, słabo to wyszło, słabo to wyszło. Ale jebra, jest git. I max speed znowu. Ha, znowu prawie 600. No nie dostałem już żadnego tego. Co to jest? Aha, że każą mi nie wlatywać w górę. Taki protip. Nie spodziewałbym się, w życiu bym na to nie wpadł. W ogóle, kurde, w życiu bym nie wpadł na to, żeby nie wskakiwać w górę. Nie wpierdzielać się w górę właściwie, a nie wskakiwać, bo my nie skaczemy. Dobra, mamy kolejnego boosta. Teraz chciałbym zarobić. Ile to kosztuje? Kurde, 2000 teraz zbieram. 2000, żeby od razu sobie zrobić takiego dużego boosta do fuela, czyli do paliwa, żeby móc jeszcze dalej polecieć z tym moim boostem. Dobra, uwaga. O, pięknie. O, pięknie. Dobra, przeleciałem nad nią.
Dobra. Dobra. Kurde, bo jestem tak nisko, jestem 5 metrów nad ziemią tylko. O, to jest chyba ta duża góra. Z tego, co mi się wydaje. Na pewno mam dystans zrobiony, to na 100%. Jeszcze tak daleko to nie byłem, więc ładnie, pięknie. What? Jakiś szaman ten. What the fuck? Co to było? Jakiś ten. Dobra, uwaga. Wow, jakiś boost, konkretny boost. Wow. Dobra, 5. Co tu się dzieje w ogóle? Skąd to się wzięło? Za co? Dlaczego? Nie rozumiem nic. O, tam jest woda już. Wow, bounce. Nie chcę bounceować więcej. Nie chcę więcej bounceować. Puch. Same rekordy, wszędzie. 1795, no ale za taki dystans to ja się nie dziwię. Tylko skąd to się wzięło? Ale zobaczcie, co tu się dzieje. 4145 dolarów na jeden raz. Powiem tak, kusi mnie. Dobra, na razie miałem zebrać 2000, więc niech to będzie. 2,5 tysiąca, serio, zabrakło mi 80 dolarów. Tak? Dobra, 1300 i 2000. Ramp height, ramp length. 1800, dobra, trudno. Na razie 1800 i zbieram 2,5 tysiąca w tym momencie. Troszeczkę sobie ulepszyłem rampę. Wow. Mam dużo więcej paliwa, więc to jest fajne. No, patrzcie, i to bardzo sobie ulepszyłem to paliwo. Zobaczcie, ile już go zużyłem. I jeszcze nawet nie jestem w połowie. Teraz dopiero przekroczyłem połowę. Uda mi się ten nad górą. Nie wiem, jak wysoka ta góra jest, ale przeleciałem nad nią. Zajebiście, udało się. Dobra, jestem 20 metrów nad ziemią. Dobra, 10. Odbijamy teraz w górę trochę. Znowu w dół. Znowu w górę. Pomożemy sobie boostem. Nie mam już więcej boosta. Ale dystans jest ogromny. Co prawda pewnie nie będzie aż tak duży jak w poprzednim kurna locie, no bo tam mnie podbił jakiś kurna pingwin szaman, ale spoko. O, tutaj jest ta wielka góra chyba. To jest ta największa góra, której się najbardziej obawiałem wtedy. Z tego co pamiętam. Dobra, ładnie. Dzień 23 zakończony naprawdę super. Znowu mam nowy rekord dystansu, czyli bez tego dziwnego wybicia udało mi się pobić ten rekord, więc naprawdę fajnie. Nie mam jeszcze 2,5 tysiąca. Spokojnie, czekamy. Jeszcze jeden dzień. Nic się nie śpieszymy się. 2,5 tysiąca się zaraz uzbiera. Dobra, spróbujemy tak to zrobić. Ciekawy jestem, ile ta góra ma metrów. Mniej niż 20, to mogę na spokojnie stwierdzić.
Dobra. Ładnie. O, ta góra nie masz tak mało. Dobra, teraz jest już nade mną. Ale zniszczenia zrobiłem, tak? Wow. Dobra, nie, <laughs> nieważne. Dobra, bobsled. I teraz coś do tego, co tutaj mamy? 5000 to kosztuje, to 5000 to już jest całkiem sporo. Tutaj mamy jeszcze jakiś ultra light trike, balon, umbrella. Aha, czyli ja wcale nie muszę lecieć w kolei. Patrzcie, za 5,5 tysiąca jest ten. To nie wiem czy... O nie, co ja zrobiłem? Tylko mi nie mówcie, że ja teraz nie mam tego. A dobra, mogę sobie wybrać. To był jakiś chyba ten. Jakiś taki dla jajec zrobiony. Dobra. Przetestujmy w takim razie bobsled. C4 można, boombox. Okej, ale to w takim razie mam bobsled, to jest chyba najlepszy już, co jest w ogóle możliwe dla mnie do kupienia. Co było naprawdę niezłe. Wow, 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 wow. Dobra. Dobra. Ciekawe, ile tamta góra ma metrów. Pewnie ze 100. Tak będę stawiał. Nie no, jakie 100. 100 metrów to ja chyba tyle jeszcze nigdy nie byłem na tym. Dobra. No spróbujemy. 30 metrów. 35 metrów ma, bo widziałem sam czubek. Dobra, uwaga. Odbijam w górę jeszcze. Dystans leci. Dystans ładnie leci. Nie powiem. Dobra. 100 na godzinę prawie dawałem w pewnym momencie, więc jest całkiem nieźle. Dobra. Lecimy. 5 metrów. O, nie mam już kurna paliwa. Myślałem, że mam. Cały czas myślałem, że mam jeszcze paliwo. Chyba nie dolecę do tej góry. Nawet do niej nie dolecę, nie? Przynajmniej takie mam wrażenie. Ale dobra, jest chyba całkiem nieźle. Dystans, nowy dystans. 1200 zrobiłem za sam dystans. Duration, czyli znowu duration. Czas trwania tego lotu był najdłuższy, mój rekordowy. Jak zwykle nie umiem pić. Dobra, 5000 muszę zbierać, ja pierniczę. Kiedy ja uzbieram 5000? Jak na razie chyba nic więcej nie kupuję, tylko czekam na te nowe, na ten nowy hang glider, czyli w sensie na nowe lotki. 5000, chyba że za 5,5 tysiąca sobie kupię tamto, nie? Dobra, 40, dobra, spróbujemy. I ziu, i znowu w górę. Nie wiem, czy to się opłaca tak lecieć, takim wahadłowym jakby.
Dobra, ładnie. Ominąłem górę. Lecimy dalej. Pamiętać muszę, że na 35 metrów się muszę, kurna, wzbić jak ten. Jak będzie tamta góra. Tamta druga. O, właśnie ta. Dobra, ładnie. O, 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 dobra, przeleciałem nad nią. Trochę mi słabo idzie chyba w tym locie, takie mam przynajmniej wrażenie. Ale dobra, zobaczymy. Ojej, no jak się odbiłem bez sensu od wody. Ojej, bez sensu, co ja robię? Dobra, w górę! Nie mam już więcej tego. O, o, o. Ajajajajaj, dobra. 1400, no nie był to najlepszy lot, nie powiem. Ale 3900 już mam, więc jeszcze dwa takie loty myślę. Kupimy to, zrobimy jeden testowy lot i kończymy odcinek. W ogóle dla ludzi, którzy dotrwali do końca, mam takie pytanko. Czy chcielibyście, żebym ponagrywał Plants vs. Zombies 2, ponieważ ściągnąłem sobie emulator. Coś tam trochę mi zacina, szczerze mówiąc. Ale coś się wykmini, żeby nie zacinało. Bo to jest kwestia pewnie paru ustawień albo zmiany emulatora Androida. No i się zastanawiam po prostu nad zrobieniem tego. Jeśli chodzi o Robocrafta, myślałem, żeby sobie chwilę pograć, ale ja wiem, czy ja będę... No jeny, zwarzywiłem. Się zagadałem. Czy ja będę długo grał w Robocrafta? Pewnie nie. Więc no cóż, dobra. A dobra, nie, i tak zbieram 5,5 tysiąca na ten helikopter. Chyba. Właśnie muszę zobaczyć zaraz, na co ja chcę zbierać. W ogóle chyba robię rekord prędkości. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Mogłem się najpierw wzbić wyżej w powietrze. Dobra, spróbujemy. Co za to zarobiłem? Nawet max speed mi się nie ten... O jedny, czyli nic nie zrobiłem. I... To było głupie jednym słowem, ale chciałem sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Dobra. Dobra, przeleciałem nad tą górą. Dobra, lecimy cały czas, kurde, dobra. Prawie 75 na godzinę. Ciekawe, czy to jest w milach, czy to jest w kilometrach. Dobra. Dobra, lecimy na dół i w górę. Dobra. To nie jest najlepsze podejście, bo mam bardzo mało paliwa już na tym etapie. O nie!
No teraz to przegiąłem. 1200. Coś <laughs> strasznie się zacząłem, kurna, słabo mi zaczęło iść, ale dobra. Zrobimy to i teraz tak, albo kupuję to, top speed i flight, a to top speed ma mniejszy, ale lot w górę ma większy. Chyba jednak zainwestuję, wiecie co, w to. Tak mi się wydaje. Jednak wolę to. Dobra, jeśli chodzi o to, muszę sobie pozbierać na to. Dobra, ale wiecie co? To chyba na tyle, bo to jest chyba ostatni lot. Dzień 30, tak akurat. Testujemy nowy sprzęt, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wow! No powiem, że to już mi trochę zaimponowało. Ja jestem 100 metrów nad ziemią, to jest moja wysokość? Wow, to naprawdę kurna teraz daleko zalecę. To już nie ma... Nie ma co. O. A jeszcze nic nie zużyłem paliwa. Dobra, teraz. Dobra. No nie! Za wcześnie, kurna, przed tym. Jeszcze raz, dobra, mam 1600. Jeszcze coś mogę sobie kupić? Nic nie kupię? To mi się nie opłaca. 10 tysięcy. Nie, no to nic nie kupię chyba. Uwaga. No nie, to ma jeszcze mniej niż ten. Słabo, no. Kurde, dobra, jeszcze raz. Nieważne, niektóre miesiące mają 31 dni, tak? To może być 31. Dobra, lecimy na dół w takim razie. No bo ja to trochę inaczej widziałem, szczerze mówiąc, niż to wyszło. Myślałem, że to wyjdzie lepiej. Dobra. Jest dużo mniej czytelny ten licznik wysokości, nie? Dobra. Dobra, udało się. Proszę bardzo. Muszę lecieć jako tako. Uwaga. I pierdziu, i znowu w górę. Tak sobie trzeba spadać, żeby trochę spadać. No dobra, stracę strasznie dużo prędkości. Trochę się nie opłaca chyba. Dobra.
No dobra. Więcej nie mam, wyżej nie polecę. O nie, za blisko, za blisko to chciałem zrobić. Ale doleciałem do góry, więc jest spoko. Dystans chyba też będzie rekord. Dobra, wszystko, 2107 rekord. I dystans jeszcze mi wskoczył kolejny, więc jest bardzo fajnie. Dobra, i na tym wystarczy chyba. Na tym trzeba zakończyć ten odcinek. Więc dzięki wam serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, żeby powiedzieć, że wam się podobało. Mam nadzieję, że teraz znowu zacznę trochę więcej nagrywać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ostatnio naprawdę mam ochotę, naprawdę mam ochotę. Myślę, że drugi odcinek z tego i dajcie w komentarzach pomysły na to, co nagrywać dalej, jeśli macie jakieś pomysły. Dobra, więc dzięki, to było na tyle. Trzymajcie się. Heja!